Mieliśmy teren tuż koło portalówki. To jeszcze było na starej mapie, nie tej, którą teraz znacie, czarną, tylko to była jeszcze stara mapa, gdzie tuż koło portalówki mieliśmy dwa tereny obok siebie, bo były takie mapy, że mogły mieć dwa tereny. No i teraz te dwa tereny miały piątkowy i szóstkowy kamień. Ja wtedy stwierdziłem, że jak mamy dwa tereny, na których mamy boosta do zbierania pięćdziesiąt procent, czyli pięćdziesiąt procent więcej dostajemy w ogóle lootu i fejmu, no to jest to tak dużo, że ja po prostu sobie zrobię tego ósemkowego, górni-, nie górnika, tylko kamieniarza, bo wtedy miałem chyba na piątkę czy szóstkę wbitego. I faktycznie siedziałem tam godzinami, lód odkładałem do skrzyneczek, do tych skrzyneczek, które były na, na tych wieżach i tam jeszcze można było właśnie trzymać surowce, teraz chyba nie można. Dzięki temu wbiłem sobie oczywiście tego ósemkowego, to dosłownie w parę dni, ale to, że było to przy portalówce i to było na loku Fort Sterling, gdzie Fort Sterling był prawie najniebezpieczniejszym lokiem, bo najgorszym był Caerleon, bo to tak szło, im bardziej na prawo, tym, tym gorsze loki były pod względem właśnie P V P, coraz ciężej było, ale też były większe bonusy do fejma. Kiedyś tak, tak mapa wyglądała. ShadowX, jak jeszcze raz przyspamisz, to dostaniesz muta. Także wystarczy napisać raz, żeby wziąć udział w giveawayu, przypominam. No i ja sobie dosłownie od terenu odszedłem może jeden ekran i wtedy jeszcze było tak, że kruki firowały, czyli mieliśmy ten, ten efekt przestraszenia, nawet jak byliśmy na mouncie. Wjechały mi kruki, ja jeszcze nie zdążyłem galopu złapać, jeden kruk mnie odbił, już typy do mnie podbiegły, już miałem jechać dalej, ale drugi kruk mnie znowu sfirował i znowu ja w drugą stronę, a oni mnie zrzucili, dostałem stuny i wtedy jeszcze jak się dostawało stuny i, i się spadało, to one nie znikały, miało się dalej tego stuna. Generalnie od momentu, kiedy walnął mnie pierwszy kruk, to do śmierci nie mogłem kompletnie żadnego klawisza nacisnąć, cały czas miałem firy, stuny, nic kompletnie nie mogłem zrobić. Tak wyglądał kiedyś Albion i było to fajne. Był brutalny, ale fajny.